Moi drodzy, ostatnio Radio Kraków i Gazeta Wyborcza podchwyciły temat parkowania przy ulicy Anny Szwed-Śniadowskiej. Zobaczcie, jak wygląda droga dojazdowa do osiedla. Przecież tutaj nawet wóz strażacki będzie miał problem przejechać, jeżeli coś się z naprzeciwka pojawi. Warto nadmienić, że to nagranie było robione w godzinach południowych, gdzie jeszcze miejsca parkingowe i ruch na tych uliczkach nie jest pełny, tak jak ma to miejsce w godzinach od 17 do 20. Na odcinku, który teraz widać, dochodzi najwięcej do sytuacji awaryjnych, gdzie z naprzeciwka jedzie samochód i się samochody po prostu nie mogą minąć i dochodzi do ryzyka kolizji. I to właśnie w tym miejscu, na tym osiedlu, z końcem października, z początkiem listopada została z dnia na dzień wprowadzona nowa organizacja miejsc parkingowych. Z dnia na dzień duża liczba mieszkańców została pozbawiona miejsca parkingowego. Te znaki, które widać, znaki zakazu, zostały ustawione w miejscach, gdzie dawniej można było parkować. Ale niestety te miejsca zostały, tak jak wspomniałem, zabrane. Na filmiku widać, jak przepełnione są parkingi na tym osiedlu. Liczba miejsc parkingowych nie jest w ogóle współmierna do liczby mieszkań, nie jest współmierna w ogóle do liczby mieszkańców. Samochody są zaparkowane nawet na pasach. W dniu dzisiejszym oprócz mandatów zostały także pozakładane blokady na koła. Także mieszkańcom doszedł kolejny dylemat, że nie dość, że nie mają gdzie zaparkować swojego pojazdu, to też muszą specjalnie jechać na Straż Miejską, składać wyjaśnienia. W niektórych przypadkach skończy się to tylko pouczeniem, a w niektórych będzie to mandat. Mam nadzieję, że ten filmik dotrze do jak największej liczby osób i ktoś nam w tej sytuacji pomoże. Dziękuję, pozdrawiam i będę monitorował tą sytuację dalej i Was informował.